Elo, zanim zaczniemy, to chciałbym opowiedzieć wam taką zajebistą historię, nie? A więc przyjacielski Niemiec, odważny Francuz, szczupły Amerykanin, trzeźwy Polak i Chińczyk z wielkim kutasem wchodzą do baru, a siedzący przy nim Żyd mówi do pracującego tam Murzyna.
Wszystko na mój koszt.
Wtedy przy innym stole buddysta zaczyna bić arabskiego chrześcijanina. Anglik krzyczy do barmana, że nie chce tej pierdolonej herbaty. A na koniec wchodzi Rom i pyta, kto zgubił portfel, bo znalazł w kiblu, jak mył ręce. Jeżeli zrozumiałeś tę historię, to znaczy, że jesteś pierdolonym chujem bez serca.
Ty Tomo, ale przecież ty się śmiałeś jak pojebany, jak to pierwszy raz przeczytałeś.
No i co?
No i gówno, pomyśl przez chwilę.
Dobra, koniec tego pierdolenia, trzeba ludziom rapy nawijać.
A ten znowu swoje Jesus kurwa, ja pierdolę. Dobra jebać, pluj do Majka. Pluj do Majka, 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 pluj do Majka.
To jest ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. To jest ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. Bo to ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. Ziom. Podłożyłem bombę, więc trzymam detonator. Spojrzyj na mnie, łaku, no i powiedz, co ty na to. Wysadziłem klub, z nieba spada ciężki beton. Dziś gramy u ciebie, powiedz to swym kobietom. Ostrzeż swoich ziomków, że wjeżdżamy dziś na rejon. Na pewno nie są głupi, na pewno to zrozumieją. Jestem niczym góral, no bo niosę dla was bombę. Ja pamiętam i nie zapomnę. Wszystkie ręce lecą w górę, napierdala mocny bas. Cała sala krzyczy chórem, teraz na Tirona czas. Wszystkie ręce lecą w górę, napierdala mocny bas. Cała sala krzyczy chórem, teraz na Tirona czas. To jest ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. To jest ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. Bo to ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. Ziom. Piersi serce lwa, a siłę znów mamuta. Na twoje biedne melanże wjeżdżam jak sobota z buta. W moje serce nieśmiertelne wiecznie będzie tłoczyć krew, a moje zepsute tętno tylko wytycza twój bieg. W moim idealnym świecie kusi suka, ona pyta, co z sukubem, co tam u mnie, kiedy nowa płyta? Wszystkie te koszmary ciągle siedzą w mojej głowie. Za tobą teke, teke, więc już jesteś ziomek w grobie.
To jest ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ. To jest ziomuś chory Mike, to nasza chora melodia. Dudni bas, dudni bas, głośniki widać z okna. Membrana skacze w górę niczym Michael Jordan, a decybel jak chirurg wyrywa każdy twój organ.